Drodzy mieszkańcy Grabowskiej Woli i Łutnik, bardzo proszę o głos na mnie siódmego kwietnia w tych wyborach samorządowych do Rady Gminy Grabów. Program otrzymaliście. Jeśli macie jakieś zastrzeżenia, pytania, bardzo proszę o kontakt, proszę o taką normalną życzliwość. My potrzebujemy naprawdę zmian, chociażby dlatego, żeby zapanowała wreszcie taka wzajemna życzliwość, bo widzę, że każdy z nas już potrzebuje normalności i wzajemnej życzliwości, braku kłócenia, współpracy, dialogu, rozmowy, możliwości liczenia wzajemnego gdzieś na siebie, a nie takiego podgryzania i podkopywania. Myślę, że też e, dzięki naszej współpracy i nasza wieś by się bardziej rozwijała i nasza młodzież miałaby jakiś punkt zaczepienia takiego wzajemnego rozwoju. I o to Was proszę, abyście oddali na mnie głos w, w tych wyborach siódmego kwietnia. Dziękuję za wszelkie głosy, dziękuję za wszelkie słowa poparcia, dziękuję za te komentarze, dziękuję za wiadomości, których bardzo dużo dostaję, e, z bardzo dobrym odzewem, nie tylko mojej osoby, moich filmów, mojej działalności, moich różnych aktywności, ale to jest przykładem, że mamy wiele zdolnych osób. Tymi zdolnymi osobami są także wasze dzieci i wnuki, tylko są nieodkryte i chodzi o to, żebyśmy odkrywali te osoby. Po co ma ktoś stać z piwem pod sklepem, jak może aktywnie, kulturalnie się rozwijać i jakiś taki owoc pożyteczny przynosić i dla siebie, potem dla swoich dzieci, wnuków. Proszę o twój głos, drogi wyborco.